Witajcie w Kronice Dolnego Śląska i od razu żwawo. Tak się bawią, tak się bawią sportowcy na balu podsumowującym 57. już plebiscyt na najlepszego sportowca naszego regionu. Puchary i nagrody od wojewody Rafała Jurkowlańca i marszałka Marka Łapińskiego otrzymali m.in. wicemistrzowie olimpijscy Piotr Małachowski, Paweł Rańda, Tomasz Motyka, mistrzyni świata w karate Agnieszka Sypień i oczywiście wicemistrzyni olimpijska w kolarstwie górskim Maja Włoszczowska. Zabawa trwała do rana, ale tylko dla tych w okresie roztrenowania. A tymczasem Dolny Śląsk stał się polską stolicą sportów zimowych. 16. Olimpiada Młodzieży. Okazuje się, że łyżwiarstwo figurowe można z powodzeniem uprawiać w Świdnicy, narciarstwo zjazdowe w Stroniu Śląskim. Następców Małysza znajdziemy na skoczniach w Lubawce i Karpaczu. Biatlon to domena Dusznik Zdroju, a narciarstwo biegowe to oczywiście Jakuszyce, gdzie często można spotkać trenującą Justynę Kowalczyk. Senat Politechniki Wrocławskiej podjął uchwałę o ogłoszeniu roku 2010 rokiem stulecia uczelni technicznych we Wrocławiu. Pragniemy podsumować i uhonorować dorobek naukowy i materialny zarówno niemieckiej Królewskiej Wyższej Szkoły Technicznej, przedwojennej Politechniki Lwowskiej, jak i Politechniki Wrocławskiej, pisze rektor Tadeusz Więckowski. W maju otwarta zostanie okolicznościowa wystawa w Muzeum Architektury, a w listopadzie zaplanowano największy w historii uczelni zjazd absolwentów. Co to jest pylon? Most Rędziński, część autostradowej obwodnicy Wrocławia. Betonowa konstrukcja zawieszona zostanie na jednym 122-metrowym pylonie. Będzie to najwyższa tego typu konstrukcja w Polsce. Przeprawa będzie miała 612 metrów długości, a razem z dojazdowymi estakadami prawie 2 km. W każdym kierunku po 3 pasy. Kiedy? Cała obwodnica w połowie przyszłego roku. A co to za dziwadło? Szynobus powoli wkracza w komunikacyjny krajobraz Dolnego Śląska. Ten łączy Wrocław z Trzebnicą w 55 minut i jest dumą Urzędu Marszałkowskiego. 70 miejsc siedzących, 90 stojących, maksymalna prędkość 70 km na godzinę. 5 zł. Dolny Śląsk ma swoją królewnę, to Marianna Orańska, mieszkająca w Kamieńcu Ząbkowickim w XIX wieku, córka króla Niderlandów, a żona Albrechta Pruskiego. Zwana przez poddanych dobrą panią, została patronką roku 2010 na Dolnym Śląsku. Wytyczony z tej okazji szlak turystyczny odwiedza m.in. Ząbkowice Śląskie, Kamieniec Ząbkowicki, Złoty Stok, Lądek Zdrój i Stronie Śląskie oraz wiele innych pięknych miejscowości w Kotlinie Kłodzkiej. 3 maja 2010 roku. Obchody 219. rocznicy uchwalenia pierwszej konstytucji. W dalszym ciągu pamiętamy o ofiarach tragedii z 10 kwietnia.
Doniosłym aktem prawnym zmieniającym
A w kolarskim świecie coraz częściej mówi się o możliwości zawodów Pucharu Świata MTB w Jeleniej Górze. Szanse na to wydarzenie są większe po perfekcyjnie zorganizowanej drugiej edycji Maja Race 2010 organizowanych przez wicemistrzynię olimpijską Maję Włoszczowską. W zawodach 8 i 9 maja uczestniczyła światowa czołówka kolarzy górskich, a wśród kobiet zwyciężyła oczywiście Majka. Popatrzmy na mistrzów.
Z czego ta dziewczyna się śmieje?
I aby fanom sportu i kultury było sprawiedliwie, zapraszamy jeszcze na zbierającą doskonałe recenzje premierę Pułapki we Wrocławskim Teatrze Współczesnym.
No może mi powiesz, z czego się śmiejesz? Albo twój braciszek, wiecznie milczący i ponury.
I oczywiście na kolejną kronikę Dolnego Śląska.
On nic innego nie umie, tylko ja, ja!
Ależ Herman!
Człowiek haruje cały dzień jak osioł.
Ojcze, ja...
Milcz! Nie, no przecież ta zupa jest jak pomyje!
Życie. Energia. Piękno. Natura. Światło. Radość. Energia Pro. Twórcza natura energii.